W oczekiwaniu na pierwszy monument tego sezonu, czyli Mediolan Sanremo, który odbędzie się już w tę sobotę, a zapowiedź tego wyścigu zarówno w wydaniu męskim, jak i żeńskim pojawi się na tym kanale w piątek. Zapraszam na odcinek z cyklu Co słychać w polskim kolarstwie, czyli podsumowanie najważniejszych informacji, a także wyników reprezentantów Polski. Zapraszam. I zaczynamy od informacji najważniejszej, bardzo dobrej, a mianowicie Marta Lach wygrała wyścig Nokere Koerse, czyli klasyk belgijski kategorii Pro. I pytanie, gdzie są teraz ci wszyscy, którzy mówili, że po tym transferze do Team SD Worx polska zawodniczka zupełnie przepadnie, nie będzie dostawać swoich szans, będzie tylko i wyłącznie pomocniczką. Mamy marzec, jest zwycięstwo. Marta przede wszystkim uniosła rolę liderki, bo widać było, że cała drużyna na nią pracowała. Piękny sukces, jeden z większych sukcesów w karierze Marty i miejmy nadzieję, że to tylko początek. Ale Polka nie będzie miała wiele czasu na odpoczynek, ponieważ już w tę sobotę Mediolan Sanremo, które w tym roku przypominam, że będzie rozgrywane zarówno w wydaniu męskim, jak i żeńskim, a w żeńskim wyścigu wystartuje aż 6 reprezentantek Polski, ponieważ oprócz Marty Lach będzie Agnieszka Skalniak-Sójka, będzie Katarzyna Niewiadoma, będzie Marta Jaskulska, Kaja Ryż oraz Dominika Włodarczyk, która nie widnieje na tej wstępnej liście startowej, ale ze względu na kontuzję Sylwii Persico, mistrzyni Polski, wskoczyła do tego składu. Także no, powinien to być z perspektywy polskich kibiców ciekawy wyścig, 6 Polek na starcie. Trudno przewidzieć, jak ten wyścig może się ułożyć w końcówce. Panie też przejeżdżają przez Poggio, przejeżdżają przez Cipressę, finiszują na Via Roma, no ale jednak kobiecy peleton nie ścigał się na tej trasie od blisko 20 lat, także trudno jakkolwiek przewidzieć, jak potoczy się ta rywalizacja, ale miejmy nadzieję, że Polki dostarczą nam emocji. Emocji nie dostarczy nam niestety jednak w sobotę Michał Kwiatkowski, który ostatecznie nie stanie na starcie Mediolan Sanremo ze względu na kontuzję i wcale nie chodzi o ten upadek ze Strade Bianche, przez który Michał wycofał się z rywalizacji na toskańskich szosach. Michał urazu nabawił się podczas wyścigu Tirreno Adriatico. Jest to stan zapalny wokół rzepki. Na początku wydawało się to być bardzo delikatnym urazem i wszystko wskazywało na to, że do czasu Mediolan Sanremo już wszystko będzie dobrze, ale wczoraj Michał poinformował, że niestety ze względu na ten ból kolana nie jest w stanie stanąć na starcie sobotniego wyścigu. No i wielka szkoda, bo Kwiatu był w dobrej formie, wygrał Klasika HN, nieźle zaprezentował się Trofeo Laigueglia i wydawało się, że naprawdę z optymizmem można spoglądać na Michała Kwiatkowskiego i jego szanse w wyścigu Mediolan Sanremo. Oczywiście nie byłby stawiany w pierwszym gronie faworytów z Pogaczarem, Van der Poelem, Pedersenem czy Philipsenem, Ale jednak gdyby dochodziło już do czasu przejazdu przez Cipressę czy Poggio, no to miło byłoby tam wypatrywać Michała, bo wiemy, że bywa kolarzem nieszablonowym i nieobliczalnym, a Mediolan Sanremo to było zawsze coś, co Michałowi odpowiadało. Niestety podczas tego wyścigu, jeżeli chodzi o rywalizację męską, na starcie staną tylko Kamil Gradek, Bahrain Victorious i Filip Maciejuk w barwach Red Bull Bora Hansgrohe. Podczas gdy większość kibiców kolarstwa skupi się na rywalizacji we włoskim pierwszym monumencie tego sezonu, to polscy kolarze kontynentalni będą walczyć na szosach słoweńskich i to w bardzo licznym składzie. Tam rozgrywane będą trzy wyścigi jednodniowe, trzy klasyki drugiej kategorii i na starcie będzie Mazowsze Serce Polski, będzie Voster ATS, będzie polsko-niemiecki projekt Santic Vibatech. Do tego także Polacy w ATT Investments na czele oczywiście z Marcinem Budzińskim, który już ma dwa zwycięstwa w tym sezonie. No i ja po cichu liczę na to, że chociaż jeden z tych wyścigów padnie łupem polskich zawodników, bo potrzebujemy tych kolejnych zwycięstw, tych kolejnych punktów do rankingu Międzynarodowej Unii Kolarskiej, więc warto też z tyłu głowy mieć właśnie występ Polaków na słoweńskich szosach. Wspominałem o planach na ten weekend drużyny Voster ATS, a także Mazowsze Serce Polski, a cały czas cicho na temat trzeciego naszego projektu trzeciej dywizji, czyli drużyny Monogo Lubelskie Perła Polski, ale nie bez powodu, ponieważ oni swojego sezonu jeszcze nie rozpoczęli, ale rozpoczną w ten weekend w dość nietypowym miejscu, bo w Turcji od dwóch wyścigów klasycznych, a później etapówki Tour of Mersin, także drużyna, której liderem jest Bartosz Rudyk, rozpoczyna ściganie właśnie na tureckich szosach i mamy nadzieję, że także będzie kilka dobrych informacji właśnie z Turcji o wynikach reprezentantów Polski. A skoro już w tym temacie jesteśmy, to wielkimi krokami zbliża się także rozpoczęcie sezonu szosowego na polskich szosach, czyli wyścig Ślężański Mnich, który od tego roku będzie miał kategorię Międzynarodowej Unii Kolarskiej, więc mam nadzieję, że na szutrach i brukach Sobótki będzie lista startowa troszkę mocniejsza niż w latach poprzednich i przyjedzie więcej ekip, co najmniej tej trzeciej dywizji. Ten wyścig zaplanowany na 13 kwietnia i wiele wskazuje na to, że będę miał okazję pojawić się na wyścigu w Sobótce. Także też powstanie wiele materiałów właśnie z otwarcia sezonu w naszym kraju. Polski Związek Kolarski poinformował o powołaniu na stanowisko selekcjonera reprezentacji Polski w kolarstwie górskim Kornela Osickiego. No i na pewno nie jest to zaskakująca kandydatura, bo Kornel zajmował się już tym w latach poprzednich, to w przeszłości zawodnik, a później dyrektor takich drużyn jak Cross Racing Team czy MMR Factory, to była drużyna hiszpańska. To, co bardziej mnie osobiście zastanawia, to fakt, że ma zajmować się kategoriami Elita, U23, Junior i Junior młodszy, zarówno w wydaniu męskim, jak i żeńskim. No i powiem szczerze, zastanawiam się, czy to troszkę nie jest za dużo jednak dla jednej osoby, bo z tego co pamiętam w latach poprzednich te funkcje jednak były rozdzielone pomiędzy co najmniej dwie osoby.
Zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Sezon kolarstwa górskiego niedługo rozpocznie się na dobre i pewnie po pierwszych imprezach mistrzowskich będzie można oceniać, czy to dobra decyzja. I myślę, że to na tyle, jeżeli chodzi o te najważniejsze informacje dotyczące polskiego kolarstwa. Mam głęboką nadzieję, że najbliższe dni przyniosą kolejne dobre informacje na temat wyników reprezentantów oraz reprezentantek Polski, tak żeby na początku tygodnia było o czym opowiadać. Na ten moment to już wszystko. Do usłyszenia.